Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czytaniu kolektywnym na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty. Em, karty są już na stole, żeby dłużej nie przedłużać, tylko od razu zacząć od czytania kart. Dobra, więc, e, co od razu widzę, co będzie się działo w styczniu, tak ogólnie, dla mm, dużej ilości osób, które to oglądają, to na pewno widzę, że w styczniu będziecie rozwijać swoją czakrę serca, e, ponieważ widzę tutaj bardzo dużo zielonego koloru, który mówi właśnie o czakrze serca, czyli widzę o tym, że, widzę to, że w styczniu dużo osób będzie, em, trochę swoje emocje rozwijać, trochę bardziej pokazywać swoje emocje, swoje uczucia. Mm. I widzę, że, że właśnie wszy-, y, to będzie taki fajny czas, miły, w którym wszyscy będą ze sobą rozmawiać, em, mówić o swoich emocjach, a nie tylko myśleć, em, a nie tylko rozważać, która opcja jest lepsza. Więc to widzę na pewno tak od razu gwoli wstępu. Em, ale dobra, przejdźmy może do tych kart tarota najpierw. <laughs> Więc mamy siódemkę mieczy, ósemkę kielichów, sąd, królową buław oraz czwórkę buław. Okej, więc co to wszystko oznacza? Mm, z tą siódemką mieczy i z ósemką kielichów, no to też widzę, że mimo to, że styczeń to będzie miesiąc, w którym będziemy rozmawiać o swoich emocjach, albo właśnie to dlatego, albo mimo to, to widzę, że, em, duża część z Was, mm, poczuje się niezrozumiana w swoim otoczeniu. Em, to znaczy, że, e, być może po prostu ujawnicie w końcu, załóżmy, swoje jakieś głębsze uczucia, czy coś, co chcecie robić, czy swoje plany, czy to właśnie jak się czujecie. I widzę, że jakiejś części społeczeństwa, czy to waszej rodzinie, czy przyjaciołom, czy po prostu właśnie ogólnie społeczeństwu, to może się, e, zwyczajnie nie spodobać. Tu mamy tą siódemkę mieczy. Em, widzicie, ten, o, ktoś tutaj, e, kradnie miecze, wszyscy się tutaj na niego patrzą w tej talii, ale w tej talii widzę to w ogóle w tym czytaniu jako inaczej, to, że właśnie to wszy-, wz-, wzrok innych ludzi, to, że ludzie się, em, na ciebie patrzą, e, ludzie o tobie gadają, em, i w taki sposób, że po prostu czujesz się bardzo niezrozumiany w swoim otoczeniu, więc to widzę szczególnie może właśnie w pierwszej połowie stycznia. I jeszcze właśnie obok jest ósemka kielichów. Ym, tak, ósemka kielichów, która mówi o odejściu, która mówi o tym, że zostawiamy jakąś ścieżkę, że zostawiamy może jakieś normy właśnie w społeczeństwie.
Więc widzę, że też właśnie duża część z Was poczuje się niezrozumiana, mm, nielubiana może, nieakceptowana w społeczeństwie i przez to być może ktoś coś zostawi i nawet możemy mówić o jakiejś pracy, czy o jakiejś sytuacji, o jakimś związku, który, w którym nie czujemy się zrozumieni, w którym czujemy właśnie, że to nie jest dla nas. Więc widzę być może jakieś odejścia dla niektórych tylko są w styczniu. Um, dla innych może to też oznaczać to, że um, w końcu zdecydujesz się zostawić, um, jakby może nie poruszać już z kimś jakiegoś danego tematu, bo widzisz, że ta osoba tego dobrze nie przyjmuje, ta osoba um, nie chce o tym mówić, więc też widzę, że niektórzy po prostu mogą zostawić jakiś, um, czy to temat, czy zostawić po prostu coś, coś zostawić, tak? No i tak, ogólnie jeszcze co oprócz tego widzę w styczniu, już bardziej w drugiej może połowie, mamy tutaj ten sąd, mamy tą czwórkę buław, więc i później też królową buław, więc mówię, mimo to, że na przykład styczeń może zacząć się dość nieciekawie, czy coś tu zostawimy, coś nam nie będzie sprzyjać, to widzę, że czeka też Was pomimo to, w drugiej bardziej połowie może stycznia, może już gdy będziemy bardziej wchodzić na luty, um, widzę dużo spotkań, dużo wyjść i dużo też takich jakby balów, więc nie wiem, ktoś może pójść na jakiś bal karnawałowy, um, może właśnie tam styczeń, luty, więc to widzę na pewno. I ogólnie widzę dużo właśnie takich wyjść ze znajomymi, dużo spotkań, także dużo spotkań może biznesowych, więc widzę, że to jest jeszcze z tą właśnie czakrą serca. Widzę, że miesiąc styczeń to będzie dla dużej ilości z Was taki miesiąc um, właśnie taki bardzo też społeczny, gdzie będziemy dużo wychodzić z ludźmi, dużo się spotykać, mówię, jakieś może imprezy, może jakiś karnawał. Um, widzę to właśnie z tymi buławami, z tym sądem tutaj. Um, też widzę, że jeśli ktoś robi, ma jakąś pracę albo robi coś związanego um, jakby z reakcją społeczeństwa, to tak jak mówiłam, na początku może to przyjąć się, na przykład mówię tutaj na przykład teraz o karierze, czyli nie wiem, załóżmy, że jak ktoś kręci filmiki na YouTube, albo robi coś takiego w tym rodzaju, czy może właśnie w mediach społecznościowych, czy jest artystą, to widzę na początku nie spotka się to z aprobatą, na początku stycznia, ale później widzę, że im bardziej idziemy w ten styczeń, tym ludzie zaczynają się bardziej do Ciebie przekonywać, do Twojej pracy również, więc też niektórzy mają tutaj szansę może zabłysnąć um, właśnie w jakiejś działalności artystycznej, czy na właśnie mediach społecznościowych. Tak, ale ogólnie też właśnie widzę dużo wyjść ze znajomymi. Mamy jeszcze Królową Buław.
Czyli mm, widzę, że mimo to, że poczujesz się może na początku niezrozumiany, e, nieakceptowany, to na pewno po, mimo to będziesz cały czas miał dobry humor, będziesz cały czas e, robił to, co po prostu kochasz, e, wszystko cały czas kontynuował i na pewno się nie poddasz, mm, jeśli to ma na przykład związek z twoją pracą. E, jeśli będą miały miejsce jakieś zerwania w związkach, to także widzę z tą królową buław, że um, w, sa- w same dobre rzeczy przyjdą po takim um, zakończeniu związku. Um, I wręcz nie, się nie załamiesz, ale wręcz odwrotnie, y, nabierzesz jeszcze większej pewności siebie i jeszcze um, po prostu lepszy tok myślenia, lepszy mindset. <laughs> Więc mm, tak, widzę też jakieś celebracje, to znaczy, że może um, ktoś zaprosi Cię też na um, celebrowanie, świętowanie czegoś, być może, nie wiem, urodziny, czy e, imieniny, czy coś takiego. Także mogą być to celebracje właśnie związane z biznesem, bo mówię, później zyskasz już aprobatę społeczeństwa, um, może w pracy właśnie. E, I widzę, że um, być może po prostu będziesz to w jakiś sposób świętował. I jeśli też niektórzy się zastanawiają nad kupnem domu, to też jak najbardziej to widzę, nad zmianą miejsca zamieszkania dla niektórych. Um, ale ta, także dla tych, którzy są w szczęśliwych związkach, widzę też może trochę podwyższenie, wejście na kolejny poziom tego związku i to mogą być nawet właśnie zaręczyny, um, to może być ślub, wesele, um, wszystkie takie miłe um, sytuacje związane właśnie um, ze związkiem, tak? No, więc to jeśli chodzi o te karty tarota, tak mniej więcej. A jeśli chodzi o właśnie te karty tutaj um, Oracle, no to tak, właśnie widzę tutaj dużo jest zieleni. E, więc zaczniemy może od tych kart, z tej talii właśnie um, magii ziemi. Mamy drzewo, uziemianie oraz mamy także zielony człowiek, synergia. Więc co te karty oznaczają? Widzę też właśnie, że szczególnie na początku stycznia niektórzy z Was będą mieli potrzebę, czy właśnie będziecie musieli trochę się uziemić. Co to znaczy, że nie tylko swoją czakrę serca aktywować, ale także czakra korzenia będzie miała tutaj jakiś wpływ. I widzę, że niektórzy, no i jeszcze właśnie z tym zielonym człowiekiem, widzę, że styczeń to jest czas, aby naprawdę się połączyć trochę z naturą.
Ym, wiem, że w styczniu no, jest szaro, jest buro <laughs> i nie ma za dużo tej zieleni, ale mimo to wydaje mi się, że jakieś spacery po pracy, szczególnie jak siedzicie cały czas w pracy, będą bardzo korzystne, nie tylko dla zdrowia, nie tylko dlatego, żeby właśnie się poruszać, bo to i działa lepiej na serce i na cały organizm, zapobiega nadwadze i tak dalej. To mm, nawet nie chodzi tutaj głównie o ten sport, ale widzę, że samo to, że wyjdziesz na świeże powietrze, pooddychasz um, świeżym właśnie powietrzem. Jezu. Um, wpłynie bardzo też dobrze na, um, na to, jak reagujesz na stres, na to, jak reagujesz na całe środowisko, więc na całe życie, więc widzę, że to jest bardzo, będzie bardzo, bardzo pomocne. Um, bo tak jak mówiłam, no mogą niektórzy czuć się po prostu niezbyt, tak jakby nie pasowali, niezrozumieni. Widzę, że połączenie z naturą da tutaj dużo um, zrozumienia, um, właśnie i takiego zmienienia trochę um, myśli i dostanie po prostu lepszej jakby... Gdy się połączycie z naturą, też mogą zacząć Wam przychodzić lepsze pomysły do głowy i znajdziecie tam rozwiązanie na wszystkie Wasze y, problemy. Więc jak najbardziej wychodzimy do natury. Mm, można przytulić drzewo. Ym, tak, jeśli macie ogród, to może fajnie też tam trochę posiedzieć, pochodzić. Widzę spacery jak najbardziej. Mm, Okej, więc jeszcze mamy tutaj, um, może zaczniemy od tego. Mamy tutaj e, napisane prosperity i to znaczy um, taki dobrobyt, um, dostatek. I tu jest napisane, że twoje materialne potrzeby są zapewnione jak tak długo, jak podążasz za swoją intuicją i będziesz manifestować swoje um, sny, marzenia do rzeczywistości. Także widzę właśnie też, że dużo z Was um, czeka w styczniu um, więcej pieniędzy niż w innych miesiącach. Także ogólnie to jest bardzo dobry dzień, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o biznesy, tak mi się wydaje. Um, tak, jeśli chodzi o pracę, o biznes, o karierę, um, wszystko wydaje mi się, że um, to jest dobry czas. No i będzie po prostu może więcej pieniędzy, może niektórych czeka jakaś podwyżka, może niektórych czeka, um, mówię, coś, coś w pracy się będzie działo, jakieś dodatkowe pieniądze wpadną, może nie nawet nie tylko z pracy, ale nawet może chodzić jakiś spadek, coś takiego. Um, widzę, że, jak, że jeśli teraz będziesz dużo pracował, to to się na pewno opłaci, bo te pieniądze do siebie wrócą. Więc widzę tutaj, ale nie, no głównie to właśnie widzę tutaj z pracą, że ciężka praca popłaca i naprawdę może wpaść więcej pieniędzy w styczniu, co jest super. I jeszcze um, mamy tą tutaj kartę Pokaż swoją miłość. I widzę właśnie, tak jak mówiłam na początku, że to też jest właśnie czas, miesiąc w styczniu, kiedy będziemy pokazywać swoje emocje, kiedy będziemy rozmawiać o swoich uczuciach. To nie będzie czegoś takiego, że będziemy się izolować, będziemy sami ze swoimi myślami, ale to będzie czas, w którym będziemy chcieli przekazać wszystkim nasze emocje, to jak się czujemy. I jeśli coś jest dla nas niekorzystne, to po prostu to zostawić, odejść od tego, jak ta ósemka kielichów mówi. Um, więc widzę dużo takiego um, rozmawiania, um, dużo wyrażania, właśnie wyrażania swoich uczuć, także miłości. Um, to jest dosyć dobry czas, jeśli chodzi o pracę, bo dużo pieniędzy wpadnie, ale też dobry czas, jeśli chodzi o związki. Wydaje mi się, że dużo miłości. Ym, jedyne problemy, jakie mogą być, to właśnie y, problemy z takim poczuciem przynależności, z poczuciem bezpieczeństwa, z poczuciem zrozumienia, jeśli chodzi właśnie o społeczeństwo, o przyjaciół, o znajomych. I właśnie jeśli mamy takie problemy z poczuciem bezpieczeństwa, to jest tam jedna z podstawowych um, naszych potrzeb jako ludzi, to widzę, uziemianie, no uziemianie może da, tutaj dużo dać. Jeśli nie wiesz właśnie, na czym dokładnie polega uziemianie, to może jest to dobry czas, aby to sobie wygooglować, poczytać o tym, jak właśnie pracuje czakra korzenia, jak się uziemić i zrozumieć, że jest się bezpiecznym i że mamy wszystkiego, wszystko, czego potrzebujemy. Także tak. Także to by było na tyle w tym czytaniu na styczeń dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Um, od niedawna można wykupić ze mną czytania prywatne. Jeśli ktoś byłby zainteresowany, to wszystkie potrzebne informacje są w opisie tego filmiku. Um, więc tak, pamiętajcie o lajku, subskrypcji, komentarzu um, i mam nadzieję, że Wam się podobało. Życzę Wam miłego dnia.